Cześć, cześć. Witam Was serdecznie na nowym odcinku. Lecimy dalej. Zobaczymy, czy uda nam się tankować rakietę. Idzie całkiem ok. Poza momentem, gdy się na mnie gdzieś tam, powiedzmy, że obrażają. Nie tylko. A ja czasem ludzi tutaj potrzebuję. No, uważam, że nie muszę chyba ich na 100% uszczęśliwiać tutaj. To jest teraz najważniejsze. Cały czas gra twierdzi, że mam słabą produkcję. Tak, tu bym dała, żeby w razie co była bonusowa ewentualnie produkcja, bo musimy zatankować no jak najszybciej, nie? Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tutaj jeszcze walczyłam, bo gra twierdzi, że czego jest słabo? Tych grzybków i słabo jest... On ich nie jest źle, jeżeli chodzi o te grzybki. Jeżeli chodzi o to, no też nie jest jakoś fatalnie. No nie wiem. W każdym razie tu potrzebujemy właśnie tego gazu i tych grzybów. No jeśli uważa gra, że jest słaba produkcja, no to próbujemy jeszcze coś tam tutaj dodać. Przecież nic nas tutaj nie goni. To, co musimy zrobić, no to po prostu ulepszyć to na tyle, ile możemy. No i spróbować. Więc to jest to. Druga sprawa, jakby się udało ekstraktor gazu jeszcze, ale mamy warsztat nasz, ma za mały rozmiar. Tylko tak. Tu jest. I tu biją. Też mamy. To może tu po prostu. To obojętne. Tego, co mi się wydaje. Narzędzie jeszcze potrzebujemy.
No dobrze. Trochę tych grzybków jest. No i zobaczymy, jak to będzie teraz szło. Czy trochę lepiej z nimi? Niby też wciąż mało. No ile ja mam ich zrobić? Też swoją drogą. Brak problemów. No one muszą oczywiście urosnąć. Ja to też rozumiem, że to nie jest takie banalne. Niby tu wszędzie są. Oni się tam burzą chyba. No, tu się nie da. Będzie tak 9 pól chyba, a ja tu trochę zepsułam. No trudno. A tu jest inne pole. Niemniej, a co z gazem? Jest już lepiej? Czy wciąż jest do kitu? Ale już w połowie mamy zatankowane, więc jest szansa. Jest szansa, że się uda. O. Jeszcze to zrobimy. Tak, one urosną, z tego co wiem, tak? Rakietogrzyby 3. A wtedy to leci dalej. Już jedyne co to pozostaje słaba produkcja. Już jest lepiej, bo jest 5. Nie, tam było chyba 7 przed chwilą, a teraz jest 5. Jeszcze mam tą bonusową produkcję, no bo naszym zadaniem jest teraz o, zatankować rakietę i ją wystrzelić. I to tyle. Nic więcej tutaj nie zrobimy, więc teraz pozostaje czekać. O, już dalej. Za mało poszukiwaczy. Tutaj? Okej. Dobrze. Poszukiwaczy więcej. Dobrze, nie ma problemu. To się zorientuję, czy ich gdzieś tu mogę. Mogę. O, nie mogę. A, bo nie mam złotych bryłek. Dobrze. Ale jest jeszcze jeden. Więc jeżeli to coś pomaga, to super. Czy złoto możemy dokupić? Dobra. Ja tutaj coś mogę gdzieś. Do czegoś, na czym nam ewentualnie by zależało. Gdzie nam może zależeć na dodatkowej produkcji, co? Teraz to najbardziej to na tym nam zależało. Prawda? Piec węglowy. Może na tym. Oni się by trochę uspokoili.
Tu są. Tu nic nie mogę. Tu też nie. Tu też nie. Tu się nic nie daje. Tu też nie. Dobra. Tu mnie coś czasem też atakują, ale może tu mogę? Nie. Mhm. Dobra. Tutaj. Można by tu zrobić gdzieś. To może po prostu byśmy tu jeszcze zrobili jeszcze jedną taką brygadę, co? Nie mam złotych bryłek. No nie jest dużo. Ale jak znajdziemy bryłki, no to można by więcej zrobić, prawda? No. No tutaj czym więcej ich będzie, to będzie większy spokój, tak pomyślałam też. To możemy to w ten sposób zrobić. O, rakieta jest prawie zatankowana. Pięknie. Mam nadzieję, że już będzie bez problemów. O, już mamy -1. A to ładnie wyszło. Czyli słaba produkcja jest cały czas to samo. Z tym. Został nam jeszcze jeden. Tu możemy. I tyle, no już więcej nie mam. Już lepiej tego nie poprawię. No jeszcze pewnie mogłabym gdzieś tam dowieźć, żeby jechało, ale myślę, że to i tak nieźle jeździ. Nie wiem, gra ma jeszcze pomysły na nowych wrogów? Naprawdę? A, nie mam bryłek. No dobra, a to? Nie, bryłek. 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 Aha, aż tak bryłki są potrzebne. Dobra, może zaraz będziemy stąd uciekać po prostu. Bo mi się wydaje, że oni też by nie chcieli tutaj mieszkać. Nie wiadomo jak długo, prawda? Mi się wydaje, że to też nie o to chodzi. Dobra. Ładować mi tą rakietę, no. <laughs> A nie, słaba produkcja znowu. No nic, no już robię tam dużo. Proszę nie marudzić. Proszę ładować. Tutaj biega. Biega i ładuje. 94%, proszę Państwa. 94%.
Czyżby się udało? No chyba, że znowu będzie jakiś problem, ale powiem tak, że to miasto tak się rozrosło, też w sposób mało kontrolowany, że ja już bym z chęcią to zakończyła. No. 96%. Dawać, dawać, ja już nie chcę patrzeć na to miasto. Oni tam ledwo dają radę. Ale jest, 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 jest. Wszystko działa. I się udaje. Ojeju, co wy się denerwujecie? Bo burgera nie macie. Uspokójcie się. Dobra, weź już, skończ z tym, usuń. Nie sprzedawaj tych burgerów, bo się denerwują. Może oni by chcieli zjeść razy dwa czy coś. 98%. Czemu nie 100? <laughs> No. Jest. Rakieta jest już zatankowana i gotowa do wystrzelenia. Jeśli masz ochotę, możesz kontynuować grę. Kiedy poczujesz, że czas zakończyć grę, wybierz Astrodom i naciśnij przycisk wystrzel rakietę. Jak myślicie, co chcę zrobić? <laughs> Lecimy.
We need to leave, and we need to leave right quick.
I would rather be robbed of all my wealth and melted down into scrap than see this treacherous villain win.
Woohoo! You tell them, Miss Money Pants!
Enforcer, get all our people to help out in any way they can.
Yep. Get yourself on board. There's room for everyone that ain't a backstabbing ball.
Thousands of my hands digging, clawing, scraping. I only need one little fragment of myself to endure, and there are so, so many of me.
All right, we are the last ones to board.
There are a lot of them. I think I know what to do.
What do you mean, friend? We're ready to leave. You're coming with us.
I will slow them down. It was nice to belong somewhere again.
You get on this ship right now!
I have to help one last time. You have given me hope. Hero.
I got to keep my promise.
I knew you would.
Reckon it's time to choose.
You sure I should be the one to pick?
Of course. You guided us all so far. Don't see a reason to stop now.
That one.
Calculating trajectory. Starting journey.
Towards endless possibilities.
Kończyliśmy. Udało się. <laughs> No, muszę przyznać, tak podsumowując, była to dość ciekawa gra, która miała swój pomysł na siebie. Przygoda była całkiem interesująca, fabuła w porządku. Można było przewidzieć, co się stanie, zdecydowanie. Budowało się ok, chociaż ja zamiast rozszerzać dane miejsca, wolałabym, żeby one szły do góry bardziej, prawda? Więc był problem z tym rozmieszczeniem wszystkiego w pewnym momencie i pewnie musiałabym wszystko próbować przenosić, żeby to ogarnąć. I ogarnianie miasta plus 4 kopalni, no to było, muszę przyznać, małe wyzwanie w pewnym momencie, jeszcze co chwila coś atakowało. Przy czym myślę, że poszło całkiem nieźle. No i cóż, gra mnie zauroczyła tym, że jest o małych robocikach, to muszę przyznać. Ale w ogóle cieszę się, że udało się ją skończyć. Dobrnęliśmy do końca. No i to była, myślę, całkiem fajna i przyjemna przygoda. Chociaż zakończyła się tak, jakby miała być kolejna część, więc nie wiem. <laughs> Uniwersum jest dość duże, wiem o tym. No i cóż, zobaczymy. Zobaczymy, co dalej będzie do wyboru, bo mamy kolejną grę skończoną. <laughs> Dziękuję wam, dziękuję wszystkim, każdemu, kto wytrzymał do tego momentu. No i cóż, zapraszam do innych moich filmów. I co, do następnego! Cześć, cześć!